Hello, hello moi Państwo we wtorek. Słuchajcie. Po pierwsze, chciałabym z całego, z całego serducha Wam podziękować za wyświetlenia pod filmem Mąż mnie zostawił. Z jednej strony jestem przeszczęśliwa, że ten film ma tyle wyświetleń, a z drugiej przeraża mnie to. Przeraża mnie to, że ludzie kochają dramy. Słuchajcie, tam gdzie jest drama, rozwodzę się, straciłam męża, moje dziecko mnie nienawidzi. Nie wiem, takie tytuły bardzo przykre z jednej strony. One się klikają jak, no nie wiem, jak klikacie w jakimś kasynie. No szok, jestem w szoku. Ale nie wiem, taki chyba świat mamy, wiecie? No bo ja sama, nawet jak widzę czasami jakiś tytuł, że wiecie, na przykład moje dziecko jest chore czy coś, co to jest bardzo przykre, ale człowiek w to wchodzi. A jak widzicie normalne, pogodne życie kogoś, że nie wiem, e, dzień z kotem, zakupy i poczta na przykład, no to to już nie jest takie ciekawe. Też tak macie? Dajcie znać, bo to jest naprawdę wręcz przerażające. Ja dzisiaj nie wstałam, miałam iść rano do kościoła. Nie dałam rady. Powiem Wam, nie dałam rady, bo przez te dwa ostatnie dni chodziłam spać druga nad ranem mniej więcej. Bo i czytałam i oczywiście tą książkę nadal Wam z całego serducha polecam. Wstawiłam Wam taki fajny link, link, to nie link nawet, tylko takie słowo jakby na dzisiaj i no, i powiem Wam, łapie za serducho ta książka. Jest taka fajna do przemyśleń. Ja stwierdziłam, że czemu nie, chcę się trochę z Wami pomalować. Nie będę robiła oczu, tylko same rzęsy, żeby tak wiecie, się ogarnąć trochę. Mimo że dzisiaj nie mam jakiegoś wyjazdu oprócz tego kościoła, tak z domu sobie pracuję. Może w jedno miejsce jeszcze pojadę, ale rozumiecie to, że już jest zaraz trzynasta godzina. Jak ten czas leci, nie wiem, może w tym filmie właśnie podzielę się z Wami kosztami życia. Ile my wydajemy. Nie będę robiła nic takiego na Excelu profesjonalnie, wiecie, że na przykład Poczta pięć dolarów. Amazon subskrypcja dwadzieścia pięć. Netflix subskrypcja trzydzieści. Takie, wiecie, wszystkie duperele. Nie, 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 nie. To będzie bardziej ogólnie. Ja wszystko mam wypisane na kartkach, za co mój mąż mnie po prostu gani, bo każe mi robić wszystko na kompie. A ja jednak to na tych kartkach lubię nadal. No słuchajcie. No lubię, to jest takie inne. Więc zaraz sobie to wszystko podsumuję. I tak jak Wam mówiłam ostatnio, że wzięłam się za głowę, jak zobaczyłam, ile wydaliśmy w lutym. No ale co zrobić? Takie życie. Raz wydajecie, raz zaoszczędzicie, no nie? No, dobra, ja jeszcze trochę, może jednak te oczy, no widzicie. Najpierw rzęsy, potem oczy. Dobra, może to wyjdzie jakoś leciutko. No i człowiek się od razu lepiej poczuje. Zaraz jeszcze rozczeszemy te rzęsy. Czekajcie, tu w kąciku. One, two i co? I będziemy gotowi. Jakiś błyszczyk jeszcze, wiecie co? Ta lampa, którą tutaj mam, na której stoicie, denerwuje mnie. Denerwuje mnie, bo ona się strasznie rusza. Nie jest taka stabilna. I nie wiem, jak ją ustawić, żeby było dobrze. Powinnam mieć, wiecie, ten taki mniejszy statyw. Albo nawet użyć ten statyw, gdzie ten gimbal mam właśnie, którego nie używam. I nie wiem czemu i muszę zacząć to robić, powiem Wam. Muszę zacząć to robić. No i tak to, moi drodzy. Mamy przecudowną pogodę, więc jeśli Wy macie deszcz, beznadzieję, serdecznie zapraszam do mnie. Jest cudownie. I nawet nie czuję się źle, że to mówię. <laughs> Nie, no żarcik. Współczuję Wam. Jeśli nie macie ładnej pogody, bardzo Wam współczuję, bo ja mam cudowną, ale za jakieś dwa dni ma lać deszcz, więc pogoda się zepsuje. Wczoraj miałam robić ten chlebek bananowy. Kupiłam banany, ale nie zrobiłam, więc dzisiaj będziemy robić. Albo ja będę robić, wiecie, ba- chlebek bananowy już kiedyś robiłam na moim kanale. Przepis Ania gotuje. Serdecznie polecam, bo jest przepyszny. Dobra, jeszcze rozczesywanko. Kochani, w ogóle brakuje nam coś koło pięćdziesięciu osób do tysiąca. Więc uuu, wierzę, że razem możemy więcej i będzie losowanko wtedy. Będzie Nagroda główna i dwie nagrody pocieszenia. Więc serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi niezmiernie miło. No i oczywiście do łapeczek, które mnie mega, mega motywują. Dobrze, nie wiem, te rzęsy dzisiaj jakieś takie są, wiecie? Niesforne. Ale dobra. Jest nieźle. Dobrze. Ja lecę, ogarniam te rachunki. No i się z Wami podzielę kosztami życia w Ameryce. Coś jeszcze? Nic więcej. Tak. Zabiorę, wezmę sobie jakąś herbatkę, tudzież już kawkę jedną wypiłam, ale może zaraz drugą sobie ciachniemy. No i ja będę sobie podliczać, nie mam takiego, wiecie, kalkulatora ręcznego, więc nie wiem, jak to zrobimy, czy na kompie, czy naprawdę do Excela powrzucam, ale nie, chyba że na telefonie popodliczam, mniej więcej. No. Albo tu Was ustawię i wypiszę wszystko, ile na co wydajemy i będziecie widzieć. Może taka. No pomyślę, pomyślę jaka forma, ale serdecznie zapraszam na koszty życia w Stanach dwóch osób. No dobrze, zaczynamy. Przepraszam Was za ten kadr. Nie wiem, czy Wam się to podoba, czy nie. Pierwszy raz to robię, ale przechodzimy do rzeczy. Miesięczne. Mamy wynajem, płacimy tysiąc pięćset dolarów co miesiąc. Siłownia pięćdziesiąt dolarów za nas dwójkę, ja już się wypisałam. Kino jest właśnie ta subskrypcja A M C, że możecie dosłownie bez limitu oglądać filmy i to się płaci dwadzieścia cztery dolary na miesiąc, więc płacimy czterdzieści osiem. Sobie tu nawet będę zapisywać od razu. Elektryka, czyli wszystko razem, wiecie, ogrzewanie, ochładzanie w domu, prąd, kuchenka, mikrofalówka, zmywarka, wszystko razem około stu dolarów. Około stu dolarów za to płacimy. Nie wiem dokładnie, bo nie dopytałam, ale, y, zawsze w zimę i w lato jest więcej ze względu, wiecie, na te temperatury, a, lat, a jesienią i wiosną płacimy zwykle mniej, około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, więc dałam jako sto dolarów. Telefony sto dolarów płacimy. Y, iCloud, czyli, y, ten tak zwana kar-, pamięć w moim telefonie dziesięć dolarów. Za samochody płacimy siedemset pięćdziesiąt dolarów za jeden co miesiąc, czyli tysiąc pięćset wychodzi, bo one nie były kupione za żaden cash. Benzyna, mój mąż wydaje dwieście miesięcznie, ja wydaję osiemdziesiąt. Ubezpieczenie za samochody płacimy dwieście co miesiąc, za dwa. Ubezpieczenie na zdrowie trzysta dolarów co miesiąc. I P E S, czyli autostrada, mój mąż wydaje dwadzieścia na miesiąc, a ja dziesięć. Subskrypcje w które wchodzi Netflix, Amazon Prime, H B O i inne siedemdziesiąt dolarów. Internet pięćdziesiąt dolarów. Teraz podsumujemy i powiem Wam, ile miesięcznie wydajemy. Słuchajcie, mam wszystko wyliczone i wyszło mi, że miesięcznie wydajemy cztery tysiące dwieście trzydzieści osiem dolarów bez jednego centa powiedzmy, bo za tą, e, pamięć w telefonie płacę dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale w zaokrągleniu to jest cztery tysiące dwieście trzydzieści osiem dolarów. Może być sto dolarów mniej, sto dolarów więcej. Mówię, to się zmienia w zależności od elektryki, e, w zależności od subskrypcji. Raz coś subskrybujemy, raz przestajemy subskrybować, tak jak teraz przestałam z siłownią, no to powiedzmy to jest około czterech tysięcy dolarów. To są opłaty stałe. Raz na półtora miesiąca moje lekarstwa płacę dwieście dolarów. Rocznie za kartę klubowicza w Sam's Club płacimy pięćdziesiąt dolarów, za Costco sześćdziesiąt. To też są takie orientacyjne, może wiecie, tam z podatkiem jest ciut więcej. Wymiana oleju i tym podobne w samochodzie u męża to pewnie będzie koło stu dolarów, on opłaca, ale wiecie, jak jeszcze trzeba opony wymieniać czy coś, to są wyższe koszty. Mniej więcej coś takiego. Okej, kochani, i to by było na tyle. Nie oceniajcie proszę, czy to dużo, czy to mało. Wiecie, każdy wydaje inaczej, każdy miesiąc jest inny. Żyjmy i dajmy żyć innym, po prostu. No i co? I chyba to by było na tyle. Jeśli ten film Wam się podobał, chcielibyście jakieś inne tego rodzaju filmy, dajcie mi znać w komentarzach. Aha, i jeszcze jedno. Nie możecie tego przeliczać na złotówki, bo ja mieszkam tu w Stanach i zarabiam w dolarach, nie zarabiam w złotówkach, więc to jest tak, jakby ktoś Wam powiedział, jeśli wydacie osiem tysięcy złotych, że o Boże, o Boże, o Boże. Więc wiecie, podejdźmy do tego jak dorośli ludzie, po prostu. No i co? Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne filmy, dajcie mi znać. I zapraszam Was na jutro już. W tym odcinku to by było na tyle. Serdecznie Wam dziękuję, że jesteście. Zostawcie kciuki, subskrypcje, komentujcie. I co? Do następnego. Bye!